Witajcie widzowie na kanale inwestycyjnym. Jest to odcinek z trzeciej serii inwestycji do 10, 100 i 1000 zł, więc widzę, że fajnie dosyć ta seria się przyjęła, więc wlatuje nowy odcinek. W dzisiejszym odcinku powiem wam inwestycje do 1000 zł, które warto zainwestować, oraz chciałbym was zaprosić do zasubskrybowania tego kanału, bo 70% oglądających ten odcinek nie subuje tego kanału. A pamiętajcie, że w niedzielę jest wynik na 20 zł Paysafe Card. Jeżeli bijecie suba, jeżeli bijecie 300 subów do niedzieli, do końca, to wlatuje kolejny giveaway na 40 zł Paysafe Card, więc jest o co walczyć. Wbijajcie na Discord, link znajdziecie w opisie, oraz na stronę GoBoosting, która jest partnerem tego odcinka, na którym możecie sobie grać i zarabiać kredyty. Wbijajcie sobie na ten serwer na przykład, akceptujecie ofertę, łączycie się z serwerem, stawka za ten serwer 78 za godzinę. Te kredyty później możecie wymieniać takie rzeczy jak skrzynki, skiny, jakieś fajne, fajne crafty, które później możecie sprzedać i mieć kasę na kolejne inwestycje. Jest to spoko strona, z której fajnie korzystam i bardzo ją serdecznie polecam. Bez zbędnego przedłużenia, żeby nie zanudzać, lecimy do tego odcinka w 1000 zł. Tutaj możemy poszaleć na większą ilość, jak i na jakość naklejek. Poprzednio szliśmy na ilość, bo zarabialiśmy na wahaniach cenowych. Zmiana ceny w inwestycjach do 10 do 100 zł idzie w to, że jak skin z 7 groszy podrożeje do 30, to mamy już czterokrotność inwestycji, którą możemy później sprzedać i mieć fajną kasę na kolejne inwestycje. Tutaj możemy jednak iść lekko lepszą jakość i temu wraz z mniejszą utratą na ilości, bo jak wiem, możecie zastanawiać, bo to jest trochę taki lekki hazard. Tutaj macie propozycję takich naklejeczek. Najlepiej sobie, moim zdaniem osobiście, będę szedł w naklejki holo, bo jest to najlepsza inwestycja na ten okres czasu, że jak wyjdzie CS2, to fajnie to będzie komponować się z jakością tego oglądalnego naklejki w tym CS2, więc jest to spoko inwestycją. Mamy tu takie naklejki jak Apex, Brokat, Paryż. Nie będę im pokazywał, bo nie chce mi się wpisywać i pokazywać wam, za ile to kupić. Po prostu kupcie to żeby to kupić jak najtaniej, gdy wyjdzie promocja. Może ona wyjdzie za tydzień, może wyjść za 2 dni, ale tak myślę, że będzie to wtorek, za tydzień albo ten, więc szykujcie się. Jeżeli wyjdzie promocja, to na kanale YouTube pojawi się odcinek z to kupić, co kiedy, co ten teges. Mamy to Apexa, Kopem, Lexi Gaming, Holo, Paryża, Fluxo Holo, Pine Gaming Holo, Furia Holo, Team Liquid Holo, z naklejką prezydenci. Tu macie pojemnik. Te pojemniki też warto inwestować, moim zdaniem jest to dobra też inwestycja. Tutaj możecie, jeżeli macie 1000 zł, możecie zainwestować za 10 zł, za 100, no ale lepiej kupić sobie takie bardziej pewniaczki niż te takie, wiecie, Tak jak tu za 90 groszy, niż sobie, wiecie. Sami wiecie, o co chodzi. Tu macie propozycje tych naklejek, jeżeli macie więcej propozycji, co może kupić, co może nie, albo się zastanawiacie, piszcie w komentarzu, chętnie wam odpowiem na te pytania. Dziękuję wam za oglądanie tego materiału. Liczę na fajnego suba, na fajny komentarz. Cześć, czołem.